Dobra, cześć, coś tam z tyłu widać w ogóle? Tak, dobrze. Kto zna SGX-a Intelowego? Ręka w górę. Bardzo dobrze, że ktoś jest na sali. Mam nadzieję, że za parę lat ludzi będzie więcej, którzy podniosą rękę. My dzisiaj postaramy się przybliżyć Wam w wielkim skrócie, co to jest SGX, bo mamy tylko 30 minut i nie będziemy się zagłębiać w jakieś wielkie detale, bardzo górnolotnie, i postaramy Wam się zaprezentować krótkie demo, które wymyśliliśmy na potrzeby confidential computingu w chmurze. Więc temat jest dość pokrewny do tego, który był, tylko jest rozszerzony o przetwarzanie poufnych danych w chmurze. Także tu krótki disclaimer intelowy, który musimy zaprezentować, więc może ja zostawię 5 sekund na przeczytanie go każdemu. OK. Także tak, my pracujemy w grupie Software Security Systems w Intelu. Zajmujemy się tam serwisami wspierającymi SGX-a w chmurze. Mamy około 4 backendów, łącznie jakieś 20 mikroserwisów. Używamy tam przeróżnych technologii. Ja do zespołu dołączyłem jakieś 4 lat, 3 lata temu, powiedzmy chyba, może 2 lata temu, a bo 4 to by było za dużo, a Paweł tam dość długo pracuje w SGX-ie, także tam się spotkaliśmy, tam wymyśliliśmy nasze demko z jeszcze jednym kolegą, którego tu nie ma, ale żyje.
Okej, dobra, to ja może powiem na początek w ogóle, z czym będziemy mieli tutaj do czynienia. Więc na początek Intel SGX. Intel SGX to jest skrót, to jest Software Guard Extensions. Jest to taka technologia Intelowa, która pozwala na platformie uruchomić waszą aplikację, część waszej aplikacji w takiej specjalnym środowisku, którego pamięć jest całkowicie zaszyfrowana i dostęp do tej pamięci ma tylko procesor i wasza aplikacja. Nawet system operacyjny nie powinien mieć dostępu do tej pamięci. Dzięki temu znacząco zmniejsza się jakby wektor ataku na waszą aplikację. Nawet jeżeli system operacyjny będzie w jakiś sposób skompromitowany, to wasza aplikacja będzie zdecydowanie mniej zagrożona niż w normalnym środowisku uruchomieniowym. Przydaje się to zwłaszcza w chmurze, o której będziemy mówić za jakiś czas. A więc tą specjalnym środowiskiem jest tak zwana enklawa. Enklawa to jest taka biblioteka, którą piszecie sobie tam w języku C++, się ją kompiluje i może być ona uruchomiona w waszej aplikacji przy użyciu odpowiedniego SDK, który dostarcza Intel.
I czym ta enklawa jest? Bardziej szczegółowo, to jest właśnie, ona siedzi w waszej aplikacji, ładuje go wasza aplikacja, czyli de facto tylko ta enklawa działa w SGX-ie, reszta działa poza SGX-em. Ze względu na to, że SGX ma swoje ograniczenia, nie ma dostępu do urządzeń na przykład, ani do sieci, więc jakby to trzeba wszystko opakować w swojej hostującej aplikacji, a w enklawie wykonywać tylko te obliczenia, czy tam procesowanie, które musi być super bezpieczne. Następną rzeczą, która jest istotna z punktu widzenia tej technologii, to jest atestacja. A więc atestacja to jest taki proces, który umożliwia sprawdzenie raportu waszej enklawy, czyli możecie pobrać tak zwaną kwotę z tej enklawy, która jest takim raportem określającym, czy wasza enklawa może być zaufana, czy jest prawidłowa, czy nie została w żaden sposób zmieniona, czy działa na oryginalnym sprzęcie Intela i jest poprawnie zabezpieczona. Taką kwotę można zweryfikować na kilka sposobów. Pierwszym sposobem jest to na tej samej platformie, używając tak zwanej lokalnej atestacji, ale ta w zasadzie nas teraz nie interesuje. Jej można dokonać tylko na tym samym procesorze. Drugą możliwością jest użycie czegoś takiego, co nazywa się EPID. To jest algorytm wymyślony przez Intela, który pozwala na sprawdzenie, czy dana platforma należy do jakiejś grupy platform, w sensie jest jeden klucz prywatny, który posiada platforma. Jest wiele kluczy prywatnych, które posiadają platformy różne, ale możemy sprawdzić ich autentyczność i zweryfikować ten podpisy wykonywane przez ten klucz, używając jednego klucza publicznego. Ale to też nas nie interesuje w tym demie. I ostatnie, używając atestacji ECDSA, która korzysta z bibliotek, które nazywają się Data Center Attestation Primitives. I o tym będziemy głównie opowiadać w tej prezentacji. A czym to konkretnie jest, to za chwilę Bartek opowie.
No to tak, generalnie jak mamy hybrydowe rozwiązanie, to staramy się trzymać na on-premisach nasze aplikacje, które przetwarzają nasze wrażliwe dane. Staramy się tam też trzymać jakieś sekrety swoje i tak dalej. Jakieś hardware security moduły, typowe HSM-y. Staramy się tego nie przenosić do chmury. AWS na przykład już teraz oferuje HSM w chmurze, więc można z tego korzystać. Natomiast przy wielu rozwiązaniach staramy się być tam. I sensem naszego demo, które jest mega dużym uproszczeniem takiej życiowej sytuacji i w normalnym przypadku w jakimś e-commerce bardziej zaawansowany byłby to przypadek, my staramy się pozbyć tamtego elementu z lewej strony, żeby, tak jak kolega opowiadał o skalowalności, żeby to wszystko wykonywało się w chmurze i tak naprawdę te sekrety bezpiecznie przechowywać i dane bezpiecznie przetwarzać sobie za pomocą SGX-a w chmurze.
Więc co to jest ten DCAP? DCAP to jest przede wszystkim zbiór pewnych bibliotek i pewnych narzędzi, które udostępnia Intel i które są udostępnione też na GitHubie. O, linki później będą w prezentacji dostępne. Na stronie IDZ czy Intel Development Zone można przeczytać o tych wszystkich rzeczach. W głównej mierze tak naprawdę chodzi nam o wyciągnięcie z tego, co Intel oferuje jako serwis. To jest Provisioning Certification Service, w którym może pokazać ten serwis? Za pomocą którego, budując tak jakby swoją własną atestację, staramy się wyciągnąć od Intela potrzebne nam rzeczy do tego, żeby zatestować lokalnie za pomocą swojego atestacyjnego serwisu, zatestować taką enklawę. To jest tylko po to, żeby duże data center nie musiało wychodzić za każdym razem do zewnętrznej usługi typu IIS, tak jak było przy EPIDzie, i odpytywać, czy ta enklawa jest bezpieczna. Oni wolą hostować swoje rzeczy u siebie, dlatego muszą zbudować swój własny atestacyjny serwis. Wiem, że to na razie jest zagmatwane, ale zaraz spróbujemy to uprościć. I to jest strona, która generalnie serwuje te wszystkie nasze serwisy, które my implementujemy na co dzień. Jakbyś wrócił teraz do slajdu. Te piloty nie mają przełączania na slajd, także o, ciach, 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 ciach. Na GitHubie można znaleźć Quad Generation Library, czyli za pomocą naszych bibliotek dostarczanych przez nas można wygenerować sobie quad dla takiej enklawy, którą sami napiszemy. I mamy też bibliotekę do weryfikowania takiej enklawy. W wielkim skrócie to po zsumowaniu powinno dać swój własny ECDSA Attestation Service, który możemy wyhostować we własnej chmurze i sami możemy sprawdzać te nasze części aplikacji. Także możemy sobie, może tak powiem, możemy zbudować jakiś poziom zaufania w oparciu o to, co sami implementujemy, nie musimy ufać Intelowi. Chociaż i tak mu ufamy, bo bazujemy na jego półproduktach.
Ja jeszcze tylko dodam, że tutaj głównie chodzi o to, że w przypadku clouda i w przypadku data center, data center nie chce wychodzić do internetu i wołać jakichś serwisów, które hostuje Intel, przynajmniej nie w czasie rzeczywistym, tylko czasami, dzięki czemu pobiera odpowiednie dane z Provisioning Certification Service'u. I dlatego między innymi powstało to rozwiązanie, które nie wymaga tego, ponieważ Attestation Service można sobie uruchomić na własnym sprzęcie, we własnym data center.
No i tak, teraz trochę opowiemy o Application Flow naszego dema i w międzyczasie będziemy się do niego przełączać. Pierwszym dużym graczem, który się wziął za to i zaimplementował pierwsze preview jako Confidential Computing Cloud pod takim znakiem, jest Azure.
Więc my skorzystaliśmy z ich maszyn i mając nieco wiedzy na temat tego, jak się korzysta z SGX-a, pozwoliliśmy sobie zaimplementować demo. Azure korzysta pod spodem czasami, tak jak Paweł wspomniał, z Provisioning Certification Service'u do pobierania potrzebnych jemu rzeczy, aby weryfikować kwoty. My wrzuciliśmy sobie do Azure'a na jakiejś instancji, powiedzmy, bazę, w której mamy zaenkryptowane jakieś tam 600 tysięcy rekordów. Możesz pokazać tę bazę? Ta baza odzwierciedla tak naprawdę, powiedzmy, pseudo przypadek medyczny, w którym przechowujemy... A, musisz jeszcze włączyć. Baza odzwierciedla pseudo przypadek medyczny, w którym powiedzmy przechowujemy imię, nazwisko i stan, ale nie stan zdrowia, tylko stan USA, w którym ktoś jest. I celem tego raportu jest przetworzenie danych tak, żeby nie wyeksponować w runtime żadnych wrażliwych danych typu imię, nazwisko i skąd ktoś pochodzi, tylko chcemy zebrać generalną statystykę na koniec, w jakich stanach ile było zachorowań. I mniej więcej tak wygląda baza, więc jest ona zaenkryptowana. Jakbyś wrócił do slajdów. Alt i Tab następny raz.
Czy nie działa?
Dobra.
To nasze rozwiązanie składa się z kilku serwisów. Pierwszym z nich jest Masternode, który jakby jest takim szefem całej operacji i wpadło mi słowo, <clears throat> koordynuje całe procesowanie. Kolejnymi elementami są compute nody. W naszym tutaj przykładzie jest ich dwa i one jakby wykonują całą pracę. I teraz co najważniejsze, te nody jak wstają, już ja pokażę tutaj, uruchomię teraz takiego noda. Ten node jak się uruchamia, on generuje u siebie kwotę, którą wysyła do mastera. Master ją weryfikuje, używając bibliotek intelowych i w ten sposób jest w stanie stwierdzić, że może ufać tym nodom i może z nimi podzielić się kluczem, który służy do dekryptowania bazy. Tak samo to się dzieje w przypadku drugiego noda. On zrobi dokładnie to samo, połączy się do mastera, master po weryfikacji łączy to do swojego klastra obliczeniowego.
No to tutaj to jest, ten krok się wyświetlił chyba przez pomyłkę nam, ale generalnie to jest ten krok, w którym Azure pobiera do swojego wnętrza te certyfikaty do weryfikowania tych kwot. To jest to, o czym mówił Paweł, następuje wymiana tych kwot i sprawdzenie w bezpieczny sposób.
Tutaj jeszcze dodam, <clears throat> że w tej kwocie można zawrzeć dowolne dane, które chcemy, żeby były również podpisane. Dzięki temu możemy, w naszym przypadku my przekazujemy tam hash klucza publicznego, który będzie służył do zaszyfrowania klucza do dekrypcji bazy. Jest to taki trochę mini jakiś wymiana kluczy szyfrujących komunikację pomiędzy nodami a masterem.
No i następuje po zestawieniu bezpiecznego, powiedzmy, kiedy obie master i compute node mają wymienione ze sobą publiczne części, można przekazać jakieś dane, więc w naszym demo jest proste założenie, że master node dostał w jakiś bezpieczny sposób wcześniej klucz, którym można dekryptować tą bazę. To jest problem do rozwiązania, jakby ktoś to implementował w przyszłości. Natomiast my tutaj spokojnie go przekazujemy do compute node'ów. W tym momencie pojawia się użytkownik. A, no to już by było warto otworzyć to demo, zjechać niżej i sprawdzić konfigurację klastra. I tak naprawdę widać, że master node sprawdza status swój za pomocą Open Enclave SDK. To jest taki tool, który napisał Microsoft na bazie wszystkich naszych tooli. I mamy jakiś tam poziom wiarygodności, że możemy zaufać tej całej naszej architekturze, którą stworzyliśmy, że te nasze aplikacje, te nasze web serwisy, w których są enklawy, to jest taki trust environment. Natomiast możemy jeszcze napisać swój własny serwis atestacyjny, bo przecież mamy dostęp do tych wszystkich rzeczy, do których ma dostęp Azure. I my napisaliśmy taki własny serwis atestacyjny, bo jesteśmy w takim panic mode i staramy się to jeszcze raz potwierdzić, więc pobieramy kwotę od mastera i ją weryfikujemy. Tak wygląda kwota, bardzo czytelna. I możemy przeczytać bardzo dużo informacji, na których opowiedzenie nie starczy nam czasu, ale generalny status enklawy jest ok.
To są głównie statusy naszej enklawy, dane identyfikujące naszą enklawę, czyli MR Enclave and MR Signer. Jeżeli któraś z tych danych by się zmieniła, to możemy stwierdzić, że ktoś coś gmerał z naszą enklawą i to nie jest nasza enklawa, tylko została w jakiś sposób podmieniona. Są tutaj też wersje bezpieczeństwa firmware'u procesora oraz oprogramowania do obsługi SGX.
Tak, i o te dane można cały czas odpytywać w runtime, tak? I teraz jakbyś wrócił jeszcze do slajdów, to byśmy przed raportem No i mamy całą tą sytuację, w której zbudowaliśmy w oparciu o GitHuba Third Party Attestation Service, czyli chcemy sami atestować. To nie jest coś, co my zbudowaliśmy jako Intel, tylko powiedzmy my jako jakiś tam klient chmury, ale nie chcemy ufać temu, co jest do końca w Azure, chociaż też z tego korzystamy tutaj na potrzeby weryfikacji tych enklaw, które siedzą w naszych web serwisach. Tutaj tak naprawdę na tym wszystkim też siedzą open source'owe toole, tak jak te nasze i też ten Azure'owy Open Enclave SDK. No i to jest ten nasz serwis Intelowy. I teraz jesteśmy w stanie przetworzyć te wszystkie dane, które są w tej bazie i wyciągnąć w enklawach tych compute nodów tylko informacje o stanach i zagregować je do jakiegoś sensownego raportu.
W tym momencie master rozdzielił pracę na nody i wysyłał im, które rekordy z bazy mają pobrać. Podzielił się również z nimi kluczem do dekrypcji bazy, używając bezpiecznego połączenia. Każdy node pobrał sobie części niezaufanej dane z bazy, nie dekryptując je, przepchał te dane do enklawy używając SDK i dopiero w enklawie te dane mogły zostać zdekryptowane i zostały użyte do wygenerowania podsumowania. Czyli same dane w plain tekście nigdy nie opuszczają enklawy, co zdecydowanie zwiększa ich bezpieczeństwo w chmurze.
No i tu oczywiście rzutnik nas zawiódł, ale to prezentuje mapę stanów i to jest największa liczba zachorowań w Teksasie, także oczywiście dane były generowane, to jest wielki jeden random, ale na takie potrzeby tak to wyszło. Więc czy są jakieś pytania? Masera nie będę celował, ale śmiało.
Jak to jest z dostępem systemu operacyjnego? Jego nie powinno, znaczy po prostu nie ma, nie da się, nie powinno być. Czy w jakichś tam warunkach system operacyjny ma jednak dostęp do enklawy?
Jedynie w warunkach, jeżeli się okaże, że SGX nie działa z jakiegoś powodu. Ale jeżeli SGX działa poprawnie, to system nie może tego zastąpić. Dane są zaszyfrowane i tylko procesor ma dostęp do klucza, który potrafi te dane przeczytać w pamięci.
Tak? Czy mógłbym bezpiecznie otworzyć sklep z narkotykami?
No generalnie będąc klientem chmury, jesteś klientem chmury, więc twoje dane gdzieś tam są i ten ruch tam jest, więc łatwo i tak cię będzie znaleźć.
No, czyli klucze generalnie są tak bezpieczne, jak ufamy prowajderowi chmury.
No właśnie nie.
Właśnie nie. Wszystko, co jest w enklawie, co się odbywa w enklawie, to jest bezpieczne i dostawca chmury nie będzie miał do tego dostępu. Ale to musi w jakiś sposób opuścić tę enklawę i użyć urządzeń sieciowych do wysłania transakcji narkotyków do klienta. Więc moim zdaniem nie możesz zastosować tego do sprzedaży narkotyków.
Nie, ale generalnie kupując instancję w Azure Confidential tam Computingu, no podaje się swoje dane, tak? Więc wiadomo, która maszyna wykonuje to, a co się w środku dzieje, tego nie wiemy.
Tutaj głównie chodzi o to, żeby dane, które są bardzo wrażliwe, na przykład dane pacjentów, dane jakieś ubezpieczeniowe, dane bankowe, można było zacząć przechowywać w chmurze bez obawy o to, że ktoś je przeczyta, na przykład ktoś z maszyny wirtualnej obok, albo sam provider chmury. I właśnie to, co chcemy przetwarzać, musi być zakryptowane tylko w tej enklawie, bo tylko ona tak naprawdę jest bezpieczna. Cała reszta jest normalną aplikacją, normalnym serwisem webowym.
Jaki jest wpływ na wydajność takiego?
Nie mierzyliśmy tego. Ale sami widzieliście, 600 tysięcy rekordów w enklawie przerobiło się dość szybko. Także dużym, dużym kosztem tak naprawdę jest wchodzenie i wychodzenie z enklawy. Także architektura też może rozwiązać wiele problemów, bo wrzucając dużo danych na raz do enklawy, jest mały koszt tego enkryptowania tych danych i wychodzenia też jest dość duży koszt. Także to są koszty, które trzeba ponieść, korzystając z enklawy.
Na jakiej podstawie ufamy enklawie? To jest Intel jest jako trusted third party, czy jest to tak jak dystrybucja klucza?
Na jakiej podstawie ufamy enklawie?
To tak jak pokazywałem, enklawa potrafi wygenerować tą kwotę. Ta kwota to jest taki raport o tej enklawie i my możemy użyć klucza publicznego, którego pobieramy od Intela, z tego Provisioning Certification Service'u, który nam zwraca certyfikat, w którym jest klucz publiczny, w którym jesteśmy w stanie zweryfikować podpisy w tej kwocie.
Czyli Intel to jest trusted third party, tak?
Tak, w zasadzie tak. Mhm. W przypadku tak, no Intel dostarcza platformę i on jakby zapewnia, że jak ty sprawdzisz dla tej platformy tym kluczem, który Intel dostarczył, to możesz być pewny, że to jest prawidłowy podpis, tak?
Dzięki.
Słucham?
Dziękuję.
Jeszcze tu było coś pytanie.
Jeżeli provider nie zaktualizował oprogramowania firmware'u i nadal są błędy w procesorach Intela, to SGX nam nic nie daje w tym przypadku.
Ale status kwoty ci o tym powie, więc możesz się na to zabezpieczyć.
Tak.
W kwocie może być wiele statusów. Są właśnie statusy, które mówią, że coś nie jest up to date, na przykład, że nie zostało zaktualizowane. Są statusy, które na przykład mówią, że musisz skonfigurować coś tam na swojej platformie, żeby było bezpiecznie. I Intel tak naprawdę dosyć często aktualizuje, wypuszcza te aktualizacje, aby to wszystko było bezpieczne.
To jak nie ma więcej pytań, to jesteśmy po czasie, także wielkie dzięki.